Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo w kolejnym vlogu. Ten pierwszy, który wypuściłam, zdaje się, że Wam się spodobał, więc stwierdziłam, <laughs> że zrobię następny. No i mamy teraz połowę lipca, jest środek lata w Nowym Jorku. Ja mam dzisiaj dzień wolny i wybieram się do muzeum, więc stwierdziłam, że w sumie czemu by nie pokazać Wam mojego dnia. Zaczęłam dzisiaj tak zupełnie, wiecie, na spokojnie, tak jak mówię, jest upał, więc dopiero kiedy będę musiała wyjść z domu około drugiej, bo jestem umówiona na trzecią, to wtedy z domu się ruszę. Teraz siadam do takich rzeczy, które gdzieś tam muszę poogarniać. Będę szukać miejsca na wyjazd we wrześniu, na jakiś taki tygodniowy urlop, prawdopodobnie w okolicach Adirondacks. W Adirondacks byłam już dwa lata temu, aczkolwiek wtedy na krótko, dlatego że tamten wyjazd to było taki, taka trochę podróż jakby po stanie Nowy Jork. Zrobiłam, pamiętam, vloga z tego, więc w sumie może podlinkuję go tutaj. Natomiast teraz chcemy właśnie z mężem na tydzień po prostu tylko w te Adirondacks pojechać. To jest już blisko dość granicy z Kanadą, to jest dalej stan Nowy Jork. No i teraz po prostu chciałabym się rozejrzeć, bo mam trochę czasu za miejscami, gdzie <laughs> możemy się zatrzymać. Wrzesień to już jest taki moment, że i dzieci są w szkołach, i studenci też, bo tutaj rok akademicki zaczyna się wcześniej niż w Polsce, zaczyna się z końcem sierpnia. Także będzie właśnie już po sezonie, natomiast dalej we wrześniu jest ciepło tutaj, tak powiedziałam, że tak jak końcówka polskiego lata, więc to jest dalej dobry moment na to, żeby wyjechać. Także taki jest plan na razie, natomiast potem mm, muszę <laughs> się ogarnąć, bo na razie, jak widzicie, nie mam makijażu. Może pokażę Wam parę rzeczy, bo nie robiłam ostatnio ulubieńców.
Teraz powoli się zacznę szykować, więc pomyślałam sobie, że pokażę Wam właśnie te kosmetyki, których używałam, jak <laughs> zrobiła mi się po prostu totalna masakra na twarzy. W pewnym momencie po prostu, nie wiem, któregoś dnia się obudziłam z strasznie takim zaognionym czołem i w ogóle na początku myślałam, że to może jakiś kosmetyk, bo ostatnio trochę zmieniałam nowych kosmetyków i że może coś mnie podrażniło, ale ponieważ to się utrzymywało dłużej, to stwierdziłam, że to pewnie są rzeczy hormonalne. W każdym razie pierwsze co zrobiłam, to moją pielęgnację po prostu ograniczyłam do absolutnego minimum. No i to, co używałam, co wydaje mi się, że właśnie pozwoliło mojej skórze troszeczkę się uspokoić i pozwoliło mi zapanować nad sytuacją. Nie jest najlepiej, ale jest dużo lepiej. Używałam przede wszystkim jako jedynego toniku tego właśnie toniku ryżowego z I'm From. Pokazywałam go już w jakichś ulubieńcach. Prawie już go zużyłam, no ale normalnie używam go raz dziennie, a teraz używałam go dwa razy dziennie, bo normalnie używam toniku z kwasem glikolowym jako tonik wieczorem. No ale w tej sytuacji po prostu nie chciałam mojej skóry drażnić jeszcze bardziej. Druga rzecz, której używałam, nie używałam żadnych se- serów przez jakiś czas. Serów? Odstawiłam wszystkie sera, <laughs> okej? I używałam tylko kwasu hialuronowego, akurat tego, ten zużyłam w międzyczasie, teraz używam czegoś innego, ale po prostu to było jedyne, co po toniku używałam. I używałam kremu takiego z ceramidami. Ceramidy pozwalają skórze się odbudować. To jest akurat krem na dzień, który sobie kupiłam, ponieważ miałam podejrzenia, że mój krem na noc być może mnie tak wysypał, to przez jakiś czas go nie używałam, więc używałam tylko tego na dzień i na noc. I używałam, zresztą używam codziennie, olejku marula zawsze wieczorem po prostu, jak już nałożę całą pielęgnację, żeby gdzieś tam tą skórę jeszcze mocno odżywić. Moja skóra ma bardzo duże tendencje do wysuszania się i używam tego mm, kremu z filtrem w tym momencie. Też zastanawiałam się w pewnym momencie, czy on nie był przyczyną, bo zaczęłam go używać stosunkowo niedawno, ale potem doszłam do wniosku, że chyba nie, że nigdy nie miałam takich problemów z kremami z filtrem. Także tylko tych kosmetyków używałam przez jakiś czas. Potem po gdzieś tygodniu zaczęłam wprowadzać powoli z powrotem witaminę C i serum z peptydami. No i gdzieś tam powoli, powoli ta moja skóra się goi, dalej gdzieś tam coś troszeczkę się dzieje, ale już jest <laughs> dużo lepiej i mam nadzieję, że sobie z tym poradzę, bo powiem Wam, że takich problemów naprawdę nie miałam od czasów nastoletnich.
Tada! Wiem, że miałam założyć bluzkę tą żółtą z tymi spodniami, ale te spodnie mają zaszewki w, tutaj i nie wiem, nie do końca dobrze wyglądają, przynajmniej nie z tą bluzką, więc stwierdziłam, że założę tą sukienkę i już pokazuję, jak ona wygląda. Sukienka jest bardzo prosta. Kupiłam ją w second handzie lata, lata temu i zawsze ją wyciągam na takie największe upały. Właśnie między innymi też dlatego nie mogłam się zdecydować, co założyć, bo jest bardzo gorąco dzisiaj. Więc myślę, że ona się sprawdzi i wrócę jeszcze z pełnym strojem, jak już założę buty, wybiorę torebkę i tak dalej. Stwierdziłam, że pokażę Wam jeszcze, jak to wy- wygląda, żeby wytłumaczyć, o co mi chodzi. Po pierwsze, ta bluzka jest za długa, żeby ją wypuścić, tak? Jak ją włożę tak, to z kolei te zaszewki, które... Powiem, że one są źle uszyte, po prostu wyglądam, jakbym miała super wystającą tą część brzucha. Ona nie jest płaska, bo nigdy nie była, bo taką mam urodę, ale nie jest, wiecie, jakby ten brzuch mi nie wystaje aż tak bardzo, natomiast mam wrażenie, że te zaszewki powodują, że, że wydaje się, że strasznie mocno jakby ten brzuch mi wystaje. Jak próbowałam gdzieś tam coś tu w ten sposób pokombinować, wyglądało to lepiej, aczkolwiek też nie do końca. Może na weekend, ale generalnie stwierdziłam, że nie będę się w tym dobrze czuła, więc tamta sukienka będzie lepsza. Jestem ubrana już, proszę nie, zwa- nie zważajcie na ten bałagan. Nie mam czasu go sprzątać, bo już muszę wychodzić. Założyłam okulary do tego Le Specs i torebkę z Furli, bo stwierdziłam, że będzie mi tu spoko pasować. Do tego Birkenstocki.
Wsiadłam z metra na pięćdziesiątej siódmej, to znaczy metro nazywa się ulica pięćdziesiąta siódma, a wyszłam wyjściem na pięćdziesiątej piątej i siódmej, którego nie kojarzę, więc musiałam spojrzeć sobie szybko na mapę. A muzeum jest na pięćdziesiątej trzeciej i pomiędzy szóstą a siódmą aleją, czyli muszę pójść dwie ulice w dół i potem kierować się na wschód. To jest taka rzecz, która jest w sumie fajna w Nowym Jorku, jak już się orientujecie po prostu, jak to jest zrobione, że ulice właśnie mają swoje numery, aleje mają swoje numery i po prostu jak się wie, w jaki sposób to funkcjonuje, to bardzo łatwo jest się odnaleźć. Także idę do MoMY, czyli Museum of Modern Art. To jest jedno z takich miejsc, które jest bardzo popularne turystycznie, natomiast ja, jako że jestem zainteresowana sztuką, to generalnie <laughs> lubię od czasu do czasu pójść do muzeum. No i teraz w, właśnie w MoMie jest wystawa um, prac Henriego Matissa i chciałam ją po prostu zobaczyć, także na tą wystawę właśnie się wybieram. Jeszcze taką ciekawostkę Wam pokażę, tylko muszę trochę wyjść na ulicę. Okej. Tutaj na północ, jak widzicie, jakby kończyły się budynki trochę w tej przerwie o tu, a to dlatego, że tam jest Central Park. Natomiast jak pójdzie się w tą stronę w dół, to tam kilka ulic dalej zaczyna się Times Square. No i jestem teraz jakby w tak zwanej zachodniej części Manhattanu i wschód i zachód wyznacza tutaj piąta aleja, ja jestem na siódmej i idę w stronę piątej. No i po muzeum jeszcze w sumie znalazłam się w pobliżu Central Parku, więc stwierdziłam, że przejdę się kawałek, zanim pojadę do domu.